Już za niespełna kilka godzin rozpoczną się jedenaste Mistrzostwa Europy w piłce ręcznej mężczyzn, które w tym roku odbywają się w Danii. My znajdujemy się przed Energy Arena w Aarhus, gdzie swoje mecze rozegra reprezentacja Polski. Podopieczni Michaela Biglera swoją przygodę z turniejem rozpoczną już w poniedziałek meczem z Serbią. Następnie zmierzą się z Francuzami, a na koniec grupy C podejmą na tym parkiecie drużynę Sbornej. Na naszej stronie gramy razem kropka e u oraz stronie vivetargi kropka p l i oficjalnym koncie na YouTubie będziecie Państwo mogli zobaczyć relacje ze wszystkich tych spotkań. Zobaczycie tam rzeczy, których na pewno nie zobaczycie w oficjalnej telewizji. Przy okazji Mistrzostw Europy w Danii klub sportowy Vive Targi Kielce w ramach projektu Gramy Razem dla Świętokrzyskiego przygotował kilka ciekawych akcji promocyjnych, którymi będziemy promować perły regionu świętokrzyskiego.
Długi lot nie był, <laughs> bo zaledwie trwał cztery minuty. Po starcie widzieliśmy, że samolot dosyć tak chaotycznie zaczął reagować w powietrzu. Zawróciliśmy i podczas lądowania widzieliśmy tylko, jak kilka straży pożarnych jechało przy nas i za nami, więc musiało coś się dziać. Niektórzy bardzo przeżywali, niektórzy się uśmiechali. Pierwszy mecz jutro z Serbią, z którymi udało nam się wygrać na ostatnim Mistrzostwa Świata jedną bramką po nerwowej końcówce. Fajnie, żeby ten wynik się powtórzył tutaj. Po rozmowie z Rastkiem widać, że oni są bardzo zmotywowani i pewni siebie. Będziemy starali się wydrzeć im dwa punkty. Jak przygotowaliśmy się, trenowaliśmy się dosyć ciężko, bo spotkaliśmy się już praktycznie w połowie grudnia i, i z krótkimi przerwami cały czas w treningu. Mam nadzieję, że to przyniesie jakiś efekt w naszej grze.
Panowie podwyższają na, na drugich w obronie. E, środkowi obrońcy bardzo dobrze nam znani. No i bramkarz, który, który jest postacią na pewno tam wiodącą po zespole. E, mamy rozpracowane, znamy ich nie od dzisiaj, także wiemy, co grają, spotkaliśmy się z nimi wielokrotnie, różne wyniki padały, raz przegrana, raz remis, raz wygrana w ostatnim czasie, także koncentrujemy się na wszystkim na sobie i myślę, że jeżeli będziemy na tyle skupieni, że swoje błędy wyeliminujemy, to, to jesteśmy w stanie to wygrać.